Cześć, ja witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym filmie zrobimy sobie opening karnetu zadymiarskiego oraz kupimy sobie płatny karnet zadymiarski. Ale jeszcze przed tym chciałem was zachęcić do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz subika z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Polecam oczywiście też wpaść do klubu Matti Team, wstęp jest od 18 tysięcy, więc polecam wpaść. A oczywiście gramy tutaj właśnie Clan Warsy. Jesteśmy aktualnie na drugiej gwiazdce, więc no chyba dobrze według mnie. A my już bez zbędnego przechodzimy do odcinka. Okej, więc najpierw sobie odbierzmy tą skrzynkę. No, otwieramy sobie wszystko po kolei. Ogólnie teraz wprowadzili te wyższe moce, więc będą mi się udawać punkty mocy do postaci. No i już możemy praktycznie sobie kupić karnet. I chyba za chwilę to zrobimy. Otwórzmy sobie jeszcze darmowy karnet i za chwilę będziemy otwierać właśnie płatny karnet. Zobaczmy, właśnie sobie go kupimy za gemy, bo mamy właśnie wystarczającą ilość gemów, aby właśnie ten karnet sobie zakupić. Więc otwieramy dalej. Dobra, otwieramy dalej. Zobaczymy, czy coś jest. Niestety nic. No, szkoda, że na razie nic się nie udaje. Ale mam nadzieję, że zaraz się coś uda. Jakaś postać czy coś. Ogólnie będziemy mieli też postać z karnetu, więc dobrze. Ale na razie nic się nie udaje, więc to jest trochę dziwne. Nie wiem, czemu tak jest. No nic się nie udaje, no dziwne to jest, naprawdę. Dobra, otwieramy dalej. Dobra, nic nie ma. Otwieramy dalej. Nic nie ma. Otwieramy dalej. I czy coś będzie? Nie ma nic dalej. Co jest grane? Dobra, duża skrzynka. Nic nie ma. Okej, megabox. Jest szóstka, więc uwaga, uwaga. Otwieramy i gadżet do kruka. Nice. Właśnie do kruka przyda mi się gadżet, bo mam Star Power i gadżet też będzie mile widziany na moim koncie. Do kruka. Dobra. Otwieramy dalej. Na razie nic się nie udaje ciekawego. Dobra, te punkty mocy, co mamy tutaj, zostawimy sobie na postać, jeżeli nam się jakaś uda. Albo po prostu damy sobie do Loli, czyli postaci, która jest za karnet. Dobra, nie ma nic, nie ma nic cały czas. To jest, o, szóstka, dobra, nice, nice, nice. Dobra, otwieramy i postać i Star Power do Low. Star Power do Lu. Znaczy gadżet do Lu. Więc nice, w sumie ten gadżet jest nawet spoko. Okej, otwieramy dalej, ale postaci jak nie było, tak nie ma, więc no mam nadzieję, że coś się uda. Okej, otwieramy dalej. Nic nie ma. Gemy.
I ostatnia skrzynka z darmowego karnetu, też nic nie ma. No to więc przyszła pora, żeby zakupić karnet zadymiarski. Okej, kupujemy i kupiony. Dobra, kupiliśmy właśnie karnet i odbieramy sobie najpierw skina do Bulla. Może sobie w sumie nim zagramy, jak żadna postać nam się nie uda. Nawet wygląda dobrze, według mnie. Dobra. O nie, punkty mocy, aha, dobra. Na szczęście, dobra. Punkty mocy oczywiście te też sobie zostawimy na postać, jak nam się jakaś uda. A po prostu damy do Loli sobie. Odbieramy sobie monety. Odznaki też sobie na jakąś postać, może nam się do tej postaci akurat uda odznaka. Okej, odbieramy dalej monety. Dużo z monet w ogóle. Dobra. I megabox, w którym nic nie ma niestety. Okej, monety. Monety. Duża skrzynka. I czy w niej coś będzie? Niestety nic nie ma. Monety następne. Punkty mocy, monety. I duża skrzynka następna. I dalej nic nie ma, no. Ej, zobaczmy w ogóle sobie procenty, jakie mamy. Dobra, zobaczmy, jakie mamy procenty na legendę albo na jakąś postać. Na epicką jakąś mamy. Jak ja postaci epickiej nie mam? Ja mam chyba wszystkie epickie. Aha, bo chromatyczne teraz mają niektóre rzadkość epicką, więc dlatego, więc no nawet spoko, spoko mamy procenty, więc może nam się coś udać. Na legendę w sumie też nie są całkiem małe. No to nie wiem, zobaczymy, czy nam się uda. Dobra, otwieramy dalej oczywiście. Dobra, okej. Monety. Skrzynka. Tutaj są właśnie też odznaki od Loli. No 5 niestety w megaboxie. Duża skrzynka i czy coś będzie? Nic nie ma niestety. Okej, no to odbieramy sobie Lolę. No i niestety żadnej postaci nam się nie udało i teraz te właśnie procenty będą mniejsze, bo odblokowaliśmy Lolę, która ma rzadkość jakby legendarną w tym sezonie. No ale no dobra, no trudno. Lola, o, dobra, niechcący bym dał do Nity. Do Loli oczywiście dajemy. Dobra, Lola. Punkty mocy to też do Loli oczywiście idzie. Okej, to też. Dobra, dajemy do niej. Potem sobie pakiet odznak weźmiemy. Okej, następne. Dobra. Do Loli oczywiście. Ciekawe, którą będziemy mieć na niej moc. Pewnie nie za dużą znowu, ale no jakąś będziemy zawsze tam mieć. Chociaż jak tu patrzę, no to tych odznak nie jest całkiem tak mało. Znaczy punktów mocy nie jest tak mało całkiem.
No ale chyba i dziewiątej mocy nie będziemy mieć. Zobaczymy, ale chyba nie. Wydaje mi się, że nie. Tutaj są, o, emotki. O nie, tutaj są jeszcze, ale no nawet sporo tych właśnie tych punktów mocy. Dobra, odbieramy sobie emotki. Ta emotka. O, kolejne punkty mocy. Oczywiście do Loli idą, bo jakżeby inaczej. Kolejna emotka i kolejna emotka do Loli. I teraz możemy sobie dobrać pakiet oznak. I czy będą jakieś fioletowe? Nie, nie ma żadnych fioletowych. Ale są do Squeaka i do Kiełka. Zobaczmy, u Squeaka mamy tą emotkę. Kiełek też jest ta emotka i Edgar. Edgar, tę emotkę możemy sobie w sumie dać zamiast tego w sumie. Damy sobie tą emotkę. Ale jeszcze mamy jeden pakiet odznak w sklepie. I uwaga, otwieramy i czy będą jakieś fioletowe? No, dwa płaczące. I do Sandy właśnie. Dobra, zobaczymy sobie właśnie, jak to wygląda. Tutaj do Mortisa tu mamy płaczącą emotkę. Do Sandy mamy już dwie emotki w ogóle do Sandy. I jeszcze była tam do Griffa właśnie. I to oczywiście też płacząca emotka. Dobra, więc możemy sobie jeszcze zagrać oczywiście Lolą. Ulepszymy ją sobie w sumie. Ulepszymy ją sobie. Jeszcze ulepszymy, jeszcze możemy ulepszyć. I siódma moc, więc mamy już gadżet nawet. Więc wybieramy sobie Lolę i idziemy oczywiście na solo showdowna. Więc zobaczymy, jak się Lolą gra. Według mnie ona ma fajnego ulta i ta postać w ogóle jest według mnie też fajna. Dobra, pokażmy sobie jakąś emotkę, na przykład tą. Okej, dobra, idziemy tutaj na tego 8-bita. Zobaczymy. Spoko, spoko ma atak. O, nie, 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 nie. Tak nie będzie. Aha, jeszcze go nie pokonałem. Gdzieś on tu będzie? Jest tu, jest tu, jest tu. Mamy go. Dobra, pokonany. Pokażmy emotkę. W ogóle dajcie znać, czy macie tę emotkę. I jeżeli macie, to napiszcie oczywiście w komentarzach. Ogólnie tu jest dużo skrzynek na środku, więc sobie... O nie! Dynamike, coś ty zrobił. Zostaw, dobra. Dobra, nice. Aha, nie ma ulta. O, a tu dwa Power Cubes leżą, więc... Nice, dobra. Teraz tą emotkę sobie damy. Nawet spoko. O, widzę, że ktoś tu próbuje rozwalić te skrzynki. O nie, i rozwalił mi właśnie. Dobra, Poko. Poko, Poko, atak. O, ale nie no, ten ult jest kozacki. Dobra, teraz tą emotkę pokażmy. Okej, i gdzieś tu jest chyba Nita. Gdzieś tu powinna... O, i zginęła od strefy. Więc nice. Okej, i pierwsze miejsce naszą nową postacią, czyli Lolą. I plus 10 pucharków oczywiście. A więc to tyle w tym filmie. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie właśnie tego materiału. Jeżeli wam się odcineczek spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tutaj łapki w górę oraz subika z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Oczywiście polecam też wpaść do klubu Matti Team, wstęp jest od 18 tysięcy. A ja się już z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie.